Dzień doberek, dzień doberek. Dzisiaj, kochani, um, chcę Wam pokazać następną ozdobę świąteczną i będzie to choineczka z szyszek. Jeżeli ktoś ogląda moje vlogi, to wie, że ja sobie jesienią zbierałam różne rzeczy. Na mojej posesji też jest sporo drzew, które właśnie mają też takie szyszeczki. Więc dzisiaj Wam pokażę taką choineczkę z szyszek, która też będzie wyglądała bardzo ładnie i wymaga tylko trochę naszej kreatywności, no i szyszek. Zapraszam Was do oglądania. A jeszcze jedno chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj, <clears throat> dzisiaj zamiast ćwiczeń w domku będzie spacer z kijkami i wiecie, że ja mam jeszcze za, zawroty głowy, ale kijki dają radę i właśnie zamierzam najpierw sobie tutaj przygotować część materiału do y, tutorialu, jak zrobić choineczkę z szyszek, a potem kijeczki i do mamuni pójdę y, na kawkę. A tymczasem zapraszam Was do oglądania. Szyszki jak są suche, to one się tak pięknie pootwierają. Są tak pootwierane. I teraz y, ja chcę te szyszki y, pomalować, y, no nie tak dogłębnie, tylko tutaj te czubeczki pomalować y, białą farbą, żeby choinka wydawała się taka fajna, ośnieżona i jasna, bo y, widzicie, że szyszki same w sobie są ciemne. Mm, oczywiście y, rozjaśnią nam y, naszą y, choineczkę ozdoby też, ale y, szyszki y, jak są takie jaśniejsze, to one fajnie wyglądają, więc mm, ja sobie tutaj oczywiście moją farbą akrylową maluję i zobaczcie, ja maluję tylko... Boziu. Popatrzcie, ja maluję tylko tutaj takie te czubeczki, yy, szyszki. O, w ten sposób.
Odkładam sobie do wyschnięcia i na pewno jak wrócę od mamuni, to szyszki będą już suche. I można by sobie te szyszki pomalować już na choince przed zdobieniem, ale ja sobie chcę wykorzystać ten czas, który tutaj jeszcze mam i przygotuję sobie już wcześniej. A ponadto no ja, to, to, to jest takie relaksujące zajęcie, takie malowanie szyszek. No nie wiem, mnie takie, takie prace bardzo tak wyciszają, uspokajają, dają taką pozytywną energię, taką satysfakcję, jak się coś zrobi samemu. Taką choinkę, jeżeli teraz się za to weźmiecie, możecie w okresie przedświątecznym już podarować komuś bliskiemu. No, już przed świętami, żeby mógł sobie włączyć to do dekoracji swojego domu. A ponadto y, ostatnie lata już tak się przyjęło u nas w Polsce i to pewno jest y, wpływ y, zachodniej kultury, że my coraz szybciej też stroimy te nasze domy. I y, moje dzieci na przykład mieszkają y, w Niemczech, wiecie, Anula i, i mój syn z rodzinami. I tam na przykład jest tak, że już na początku grudnia wszystko jest strojone i w domach tak samo. Ale z kolei jak już tylko miną święta, gdzie u nas to jeszcze wszystko stoi przez cały styczeń, czasami nawet i w lutym, to u nich już praktycznie po świętach, krótko po świętach już zdejmuje się te dekoracje i, i, i no tak u nich jest przyjęte, że, że te dekoracje są najważniejsze u nich w grudniu. W grudniu. A jakby tak święta Bożego Narodzenia dopinają to wszystko i, i praktycznie no, na tym się kończy. I po świętach wszystko jest już, wszystko jest już zdejmowane. Hej, hej! Dzisiaj zamiast ćwiczeń w domu spacerek z kijkami. Ja do rodziców mam jakieś osiemset dziewięćset metrów, więc jest tak dość rzeźko na dworze. I dzisiaj sobie robię taki spacerek. Nie przewrócę się, <laughs> więc będzie ok.
Już się zrobił wieczór. Ja wracam do domku, ale już nie pieszo. Mąż po mnie przyjedzie, więc wracam do domku, ale zobaczcie. A nadciągają mrozy, mówili przed chwilą. Do przystrojenia naszej choineczki ym, zrobiłam sobie takie kokardeczki. No i ja wiem, że takie kokardeczki można kupić, ale że ja miałam taki błyszczący papier, więc zrobiłam sobie sama. A jak zrobiłam? Wykroiłam sobie z tego błyszczącego papieru takie jakby okularki. I teraz zobaczcie, sklejam to w ten sposób, że sklejam tutaj to, te dwie części tutaj i sklejam, przyklejam to do środka. O, widzicie? W ten sposób. I tutaj w koło przeklejam tylko paseczek i na wierzch tutaj na, do każdej kokardeczki, żeby ją tak ładnie jeszcze przystroić, yy, przykleiłam perełkę. Widzicie? Takie, gwiazd-, takie gwiazdeczki, chciałam powiedzieć. Takie wstążeczki.
Chwilę przytrzymam. Przyklejam perełkę i mamy kokardkę. Ja, żeby wykorzystać czas, zrobiłam sobie tych kokardek u mamuni na kawce całkiem sporo, więc mogę się zabrać już za choinkę. Zobaczcie, tu mi wyschły już szyszki. I teraz do zrobienia tej choinki potrzebny jest kawałek jakiegoś kartonu. Ja mam tutaj akurat taki połyskujący zielony, ale on wcale nie musi taki być. Może być zwykły karton, możecie go yy, pomalować lub nie.
Musimy z tego zwinąć teraz taką tubę, taki narożnik. O, widzicie? Taki narożnik musimy zwinąć. I teraz tu muszę podkleić i oczywiście znowu przytrzymać. Jak będziecie mieli pomalowany taki karton albo już taki gotowy jak ja, to nie musi on być tak bardzo szczelnie wypełniony szyszkami i ozdobami, bo nawet jak coś będzie prze-, przebijało między tymi ozdobami, to będzie to właśnie taka fajna zieleń. I teraz zobaczcie, po prostu posmaruję to kółko klejem i wkleję je tu. I ono nie musi być na samym końcu. E, no nie musi być i już, no. <laughs> Dobra. To teraz to, to sobie tutaj oblecę klejem. Trzeba uważać, żeby się nie poparzyć. Dobra. I teraz muszę to tutaj umieścić prosto w miarę. Popatrzcie, zakleiłam, yy, taki, tak, takim kółkiem tutaj ten środek. I teraz będę kleiła powoli dookoła szyszki wokół tego stożka. I nie będę się przejmowała, jeżeli one mi nie będą go przysłaniały w stu procentach. Bo będzie mi spod spodu ten ładny zielony kolor wychodził. Wybieram na dół największe szyszki i tak y, czym wyżej, tym będę się starała umieszczać mniejsze.
Popatrzcie, okleiłam cały stożek szyszkami. Oczywiście białych szyszek zabrakło mi, więc część choinki będzie jasna, część ciemna, ale to tak starałam się ze wszystkich stron równo. Na samym czubku umieściłam gwiazdę jedną z poprzednich odcinków. Robiliśmy takie gwiazdy, więc jest tutorial, jak zrobić taką gwiazdę. Ona mi tu idealnie, zobaczcie, prześwituje tutaj ten zielony, ale nie szkodzi, bo to jest taki brokatowy zielony. I teraz będziemy dekorować naszą choineczkę. I do dekoracji to już jak kto tam co woli. Ja mam te kokardki, które tutaj widzieliście, że robiłam. O, te kokardeczki. I mam jeszcze e, takie mini bombeczki. Zobaczcie. Ja tu na pewno dam czerwone i, i może złote, mm, bo tutaj tak mi to będzie pasowało, więc będę je, tutaj są co prawda takie małe sznureczki, ale ja je będę wklejała, bo wydaje mi się, że tak wieszanie ich tutaj nie ma większego sensu, bo zobaczcie, tutaj od kleju zostały takie niteczki, ale one mi przypominają trochę te anielskie włosy, jeżeli kojarzycie. Dobrze. To teraz yy, najprzyjemniejsza część. <laughs> Najprzyjemniejsza część, czyli dekoracja choinki. Um, bo samo klejenie szyszek było dość żmudne. Ależ to jest zapakowane.
Dobra. Tu są bombeczki, e, zobaczcie, one są mm, różne, one są, tutaj są brokatowe, matowe, błyszczące, od wyboru do koloru. I teraz w te, między te szyszki po prostu wklejamy te kolorowe bombki. I słuchajcie, to jest y, ozdoba, która nam może posłużyć ładnych parę lat, bo no jeżeli ją ładnie potem zabezpieczymy, yy, nie wiem, przykryjemy, zakryjemy w worek, yy, schowamy, przechowamy sobie gdzieś, to ona yy, będzie nam służyć, a służyć. Tak sobie będziemy rozmieszać, rozmieszczać mniej więcej równomiernie.
Zobaczcie, choineczka na ten moment prezentuje się tak. Yy, ale ja bym chciała, żeby ona stała na czymś wyższym. I mm, ja w Czaczu kiedyś na starociach kupiłam sobie taki za chyba dwa czy trzy złote taki świecznik. To jest drewniany świecznik, on tu już kiedyś miał na sobie jakąś kompozycję, bo tu są nawet resztki mm, gąbki. Ja sobie to teraz tutaj oczyszczę. Yy, podkleję sobie to klejem i umieszczę na tym choinkę. Wkleiłam tą podstawę i tak to się prezentuje, ale ja na tym nie poprzestanę i jeszcze coś wykombinuję. Choineczka tak się prezentuje. O. No ale ja nie byłabym sobą, jakbym nie dodała tu światełek. I wygląda tak. Ona oczywiście teraz będzie schowana. Ja jej nie, wy, nie wystawię już, bo za szybko to jest dla mnie, ale będzie gotowa, czekała.
Choineczka gotowa, jak zauważyliście pewno. <laughs> I ona nie będzie tutaj stała, bo wiadomo, że ja ją wyjmę w grudniu dopiero. Ale dzisiaj z okazji tej, że ona dzisiaj powstała, więc jeszcze dzisiaj tu y, zakończenie przy niej y, nagram. A potem myślę, że będziemy przy niej sobie otwierali y, kalendarze adwentowe, więc będzie fajnie <laughs> nastrojowo póki co jest. Y, widzę, że ona jest lekko niestabilna, więc jeszcze będę ją musiała lekko ustabilizować, bo ona jest tutaj na tym stojaku, ale popracuję nad tym. Yy, myślę, że taką choineczkę, jak macie klej na gorąco, jesteście w stanie sobie sami w domu zrobić. Yy, dla mnie to jest yy, następny element yy, wystroju, za który oprócz kleju na gorąco i tych mini, mini bombeczek nie musiałam wydać pieniążków, bo światełka były, bo wiadomo, światełka to się kupowało, no i one gdzieś tam zawsze się w domu przemieszczają. Wolałabym, żeby tutaj było to ciepłe światło, no ale mam jakie mam, no i tak już zostaną. Nie wiem, czy wy też tak macie, że wolicie to ciepłe światło na, na choince. Ja na przykład wolę to ciepłe. No ale jest jak jest. Choineczka jest gotowa. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się dzisiaj podobał. No, ćwiczeń jako takich nie było, ale był marsz z kijami. I uważam to też za aktywność <laughs> fizyczną i um, nie gimnastykę, tylko ćwiczenie mojej równowagi. O, więc ja też zachęcam do spacerów, chociaż sama jestem dość oporna na spacery, ale jak jest jeszcze taka pogoda, jak była dzisiaj, gdzie nie wiało i nie padało, bo to są dla mnie dwie rzeczy, które dyskryminują spacer, jak wieje i pada. Chyba że to śnieg pada, to <laughs> może być. Ale jak deszcz, to nie bardzo, nie bardzo. Więc tak sobie będę przeplatała raz kijkami, raz ćwiczenia, żeby zawsze jakaś aktywność była i Was też zachęcam, a Wy zachęcajcie mnie, bo jednak powiem Wam, że trochę mnie mobilizuje to, że zdeklarowałam się na kanale, że będę jakąś aktywność fizyczną tutaj z Wami robić i no głupio by było teraz nie robić, <laughs> więc to jesteście też dla mnie mobilizacją. Dobrze, kochani, na dzisiaj kończę już ten film. Życzę Wam miłego dnia. Będę wdzięczna za łapkę w górę, Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, a ogląda i lubi, to zachęcam do subskrypcji. A tymczasem życzę Wam jeszcze raz miłego dnia i do juterka, kochani. Pa, pa!